Siemka wszystkim. Dolny Śląsk. My z Marcinem w terenie, na drodze my stanęli. Tam jest Marcin. Wyobraźcie sobie, pokazywałem ostatnio w ścinawce, to był na dumie, był wiatraczek. Patrzcie. Tutaj też jest wiatraczek. Czy to widać? Jak myślicie, czy to jest wiatraczek? Z takiej perspektywy to nagrom, potem jeszcze przejdę z drugiej strony. To jest wiatraczek, nie? Czyżby takie rzeczy były? Patrzcie. Auta jeżdżą. Czy to jest wiatraczek? Nie wiem, Marcinie, jak to interpretować, ale chyba jest, no.
No chyba jest.
Ciekawe, z którego roku jest ten dom. Okolica tako jest, w koło. Jak widzicie, nic specjalnego, zwykła droga. A stąd będzie widać? Jaka jest wasza interpretacja? Z tamtej strony lepiej chyba było widać. Hm. Możliwe i że jest, no. <laughs> Czekajcie, jeszcze, jeszcze raz. Te same ujęcie. Z daleka i tak, żeby nie za bardzo. O, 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 o. Czy to jest wiatraczek? Nie wiem. Dostaliśmy taki cynk kiedyś, że to wiatraczek jest. Więc nagrałem i pokazuję. Bo może to jest wiatraczek. A jak nie jest, to nie jest, no. A tu jeszcze takie info jest. Jakby ktoś potrzebował czy coś. Przybliżę wam. A posiadam ogiera zimnokrwistego do kopulacji. No i zarypiaszczu, no. <laughs> I telefon jak coś, jakby jak potrzebujecie, to możecie skorzystać. Lecimy dalej. Pozdro z Dolnego Śląska. Czekaj, nie widać było teraz, o. Trzymajcie się zdrowo i do zaś, siemka.